Siema, moi drodzy, dzisiaj gramy kurwa w grę. Dzisiaj gramy w grę i będziemy przegrywać, bo tylko to umiemy.
No bez kitu.
<laughs>
Oczywiście ja jem moje piękne kiełbaski.
Beka, a ja nic nie wiem.
Bo ty jesteś priestes.
Tak, dokładnie.
O kurde.
O Jezus.
Oczywiście nasz kochany Klapcioks nie ma...
No właśnie, kurde, cicho siedź, mucho.
Tylko, ej, nie, ja jestem psem, ty jesteś muchą i ty nie tracisz nic na tej randze, tymczasem ja na moim psie tracę moją rangę.
Dobra, cicho. Ej, ale wiesz, że mieliśmy zmienić u mnie profilowe, bo wychodzę, że jestem...
A to dupa, masz problem.
Bo wychodzi, że jestem nubem, a nie jestem.
Jesteś.
No, ty też jesteś. Nie no, nie jestem, co ty
Wcale.
Tomek, po chuj wysłałeś snapa kopanko.
<laughs>
Ja pierdolę. Nigdy nie Tomek co nigdy nie wysyła snapów i musi się pochwalić kurwa klawiaturą, nie?
Wysyła snapa kopanko.
Kopanko. To brzmi, jakbyś kurwa kogoś kopał. Lecimy tu. No i od złej strony oczywiście poszedłem.
Ty nie zamykaj. Oczywiście Hunter do mnie.
No i B. No i...
Gdzie on jest?
<laughs>
Mokra jest, mokra jest.
Jebnę ci screena, co zrobiłem, <laughs> kurde. Ty widziała, co ja teraz zrobiłem.
Dobra.
Nie no, pokażę ci, co kurde zrobiłem. Wysłałem ci screena, co zrobiłem, nie? Jestem po prostu mądry. I słuchaj, ja ci potem powiem, jak to rzuciłem, nie, to ja ciągle w to wchodziłem i ciągle się to pierdałem z jednej <laughs> strony na drugą.
<laughs>
<laughs>
Wstawię to do tego później.
I tak wiesz, ciągle wychodziłem i wchodziłem i tak ciągle na drugą stronę.
Jezu, nie rzucaj we mnie. Siaro!
Coś mnie łocepało.
Podsypały.
Nie, nie byłem w dobrze.
A ja jestem ciemną. Też, ma tam. Eee!
Odblok. A kto jest?
Mokra.
<laughs> Ja, ale jestem mokry.
O, dostałaś.
Ja już dawno.
A mi dopiero... O, namoczyłaś.
Ej, teraz mi te sekundy wybiły z tym hunterem. Kurde!
No.
Dobra jest.
<laughs>
Nie no, prawdziwi gracze tego identity będą się z nas śmiać.
A my to co, nieprawdziwi?
Z naszym gameplayem to wątpię.
Idę po ciebie. A nie, już tam ktoś jest.
Dobra.
No i jeba. Coś. A ja mam zadanie, żeby jednego rescue. Aż Tomek kawki.
I to...
Ty znowu dostałaś?
Nie! Tak? A, bo ona tu mokro zrobiła. Posikała się.
Idę po ciebie.
Nie. Ona kampi?
Ta.
Kampi.
Dam radę.
Typowy hunter. Babo złota, ja wiem, że ty chcesz ranki, ale... Ja też. Eren, co ty robisz? A...
Schowałem się do szafy.
Jezu. <laughs> I co ja zrobiłam?
Czy ty będziesz dalej żyć?
Nie. Już czuję, jakie hejty dostaniemy.
Chowam się do szafy.
O kurde, moje pałki. Chcę zobaczyć, jaki była rank.
Oglądaj mnie.
Ej, mam...
To...
Ktoś jest tej samej ranki w naszym teamie.
Oglądaj mnie. Oglądaj mnie.
O Jezu, ty jakiegoś tu teleporta walnął.
To jest dobry punkt obserwacyjny. Kurwa jebana mać.
Ej, wygraj to, bo ja chcę rangę. Pamiętam, jak mi Sylwia raz powiedziała, wbij psa, to będziemy razem w rankedy grać. Wbiłam psa i tak ze mną nie grała.
Boś pies.
A później powiedziała, żebym wbiła, nie wiem, kogoś innego. Ja powiedziałam mucha. Na gębie będziesz miał błoto zaraz.
No chyba ty.
Jesteś rudy. Rudy się nie dostał.
Ty jesteś.
Czym jestem?
Ten Hunter jest zjebany.
<laughs> No nie dokończysz zdania. To się nagrywa.
Jest zjebany. No czemu każdy leży, tylko nie ja?
Bo jesteś słaby.
Nie, właśnie nie.
Właśnie tak.
No dobra, cicho. Kończę już tego.
Teammateci umierają, co robisz? Dekodujesz dalej.
No kurde, ostatni. Idę.
Chociaż że ja dołączyłam do gry w 2020, to jesteśmy na tym samym poziomie umysłowym. A już mokra tu jest, a ty tu łazisz. Leziesz do niej. Ona cię zbija. Ale umloko. Biegnij!
No kurde, czemu to się nie...
I tak byś dostał, bo ona była za tobą.
No bo ona jest głupia.
Nie no, gdybym ja tu żyła.
Matka moja ją nie kocha.
<laughs> Ojciec poszedł po mleko.
Lecimy!
Uuu.
Juhu! Juhu!